Cześć, w tym odcinku dowiecie się, jak odnaleźć ukryte pliki w telefonie. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i nacisnąć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby wyświetlić ukryte pliki w telefonie, musimy przede wszystkim odnaleźć aplikację o nazwie Pliki bądź też menadżer plików. W moim przypadku jest to aplikacja Pliki, więc ja uruchamiam tę aplikację. Następnie klikam w prawym górnym rogu ikonę trzech kropek. Tutaj rozwinie mi się lista z zakładkami. Ja klikam na zakładkę Ustawienia. Następnie mam tutaj drugą zakładkę o nazwie Wyświetlaj pliki systemowe. Obok jest szary suwak. Włączamy tą funkcję i dzięki temu telefon nasz będzie teraz wyświetlał ukryte pliki i foldery, których nazwa zaczyna się od kropki. Teraz jak wrócę do poprzedniego ekranu i wejdę, załóżmy, w pamięć wewnętrzną, to jak widzicie, tutaj wyświetlają mi się dodatkowe pliki ukryte, których wcześniej nie widziałem przed włączeniem tej funkcji. Więc w ten sposób możecie włączyć wyświetlanie ukrytych plików w telefonie. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, koniecznie zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę, zostaw komentarz oraz udostępnij ten film. No i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A więc do następnego odcinka. Cześć!